Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Konrad Książak z kanału Konrad Książak, Giełda, Pieniądze, Inwestycje. Dzisiaj jak zwykle porozmawiamy o dwóch spółkach. Dwie spółki, które były w Waszych komentarzach na naszej facebookowej grupie i zaczniemy od spółki A P S Energia. Spółka A P S Energia, która jest producentem systemów zasilania do energetyki i tutaj biorąc pod uwagę ich branżę, to jest energetyka, przemysł, magazyny energii, energetyka jądrowa też, to też jest jedna z nielicznych spółek, która jest w tym segmencie energetyki jądrowej. Mówię o polskich spółkach, jest jedną z nielicznych polskich spółek, która jest właśnie w tym segmencie energetyki jądrowej, już w tym momencie tam działa, więc jeżeli ewentualnie rzeczywiście Polska będzie mocniej szła w tę energetykę jądrową, no to A P S Energia ma odpowiedni know-how do tego, żeby dostarczać tam pewne, pewne systemy. Biorąc pod uwagę samą spółkę, no to oni są coraz mocniej zdywersyfikowani, tak to trzeba określić. Niedawno informacje o tym, że A P S Energia jest na azjatyckim rynku trakcyjnym. A P S Energia wchodzi na rynek azjatycki, rozpoczyna współpracę z tajwańską administracją kolejową. Zaprojektowane, wybudowane przez A P S Energia automatyczne regulatory napięcia wraz z systemem pomiarowym będą montowane w nowoczesnych, energooszczędnych pociągach. No, czyli mówimy tutaj, że naprawdę szeroka ta dywersyfikacja geograficzna, ale tutaj nie mówimy tylko o, o Tajwanie, bo A P S Energia pozyskała ważny kontrakt w Uzbekistanie. Między innymi tutaj właśnie mówimy o tym, że dostarczy systemy zasi-, zasilania gwarantowanego prądem stałym i przemiennym o wartości dwa przecinek dziewięć miliona euro, więc widzimy Tajwan, Uzbekistan, też odnośnie tych branż tam jest istotna dywersyfikacja. A P S Energia jest z certyfikatem jakości i bezpieczeństwa, bezpieczeństwa jądrowego. Dokument potwierdza wysoką jakość i bezpieczeństwo produktów, usług oferowanych przez A P S Energia dla energetyki jądrowej. Tutaj ważna właśnie sprawa, od ponad dziesięciu lat jesteśmy w gronie sprawdzonych jakościowych dostawców dla sektora atomowego. No czyli to know-how jest rzeczywiście, rzeczywiście po stronie spółki A P S Energia, więc z tej perspektywy wygląda to dobrze. Też mówimy o tym, że jest to spółka z certyfikatami jakości na dostawy dla NATO. No to też nie jest coś, co ma każda, ma każda firma. Tutaj A P S Energia uzyskała dwa certyfikaty, które potwierdzają spełnienie wymagań Sojuszu Północnoatlantyckiego w zakresie zapewnienia wysokiej jakości produktów, usług dostarczanych dla wojska. Czyli mówimy o dywersyfikacji geograficznej, o dywersyfikacji sektorowej, też o dywersyfikacji klientów i ci klienci, no to nie są tacy klienci z, z łapanki, tylko właśnie mówimy o tym, że ich klientami może, m-, może być na przykład, mogą być struktury NATO, więc no tutaj jakby do tej pory wygląda naprawdę bardzo interesująco, jeżeli mówimy właśnie o spółce A P S Energia. Ale jest tutaj jeden problem i można powiedzieć, że ten problem jest związany z tą szeroką dywersyfikacją geograficzną, bo ta dywersyfikacja geograficzna, to, że A P S Energia jest w różnych krajach, oznacza też, że jest między innymi w Rosji. I to jest, to jest myślę, że istotny problem. Wiele firm zamroziło działalność w Rosji, tego nie może zrobić A P S Energia.
Udziela wsparcia dla nieprzerwanej działalności elektrowni atomowych. Jej zastąpienie byłoby trudne, wojna pokrzyżowała ambitne plany rozwoju grupy, która czterdzieści procent przychodów generowała w ostatnich latach właśnie w Rosji. I jakby te plany rozwojowe były mocno nastawione na Rosję, to znaczy Rosja miała być coraz bardziej istotnym rynkiem właśnie dla spółki. Ze względu na to, co się stało, można powiedzieć, że spółka zaczęła szukać właśnie tej dywersyfikacji geograficznej w innych krajach, stąd też te kontrakty, o których przed chwilą rozmawialiśmy. No ale nie oszukujmy się, Rosja wciąż jest istotnym rynkiem dla spółki A P S Energia. No i tutaj wiele firm oczywiście wyszło z Rosji. A P S Energia mówi, że, że tego nie może w tym momencie zrobić. Decyzja o wyjściu z Rosji z dnia na dzień mogłaby grozić nawet bankructwem właśnie dla niektórych firm. Takim przykładem jest A P S Energia, właśnie która, która, która jest w, w, w Rosji. Około czterdzieści procent przychodów przypadało nawet na, na ten rynek rosyjski. No i mają klientów chociażby, chociażby Gazprom, gdzie między innymi produkują urządzenia, które gwarantują zasilanie dla energii, elektrowni atomowych w Rosji, Ukrainie i na, i na Białorusi. No i nie ukrywajmy, no to jest problem. Mają dwie takie spółki, z, znaczy spółki rosyjskie. No i wciąż tam są w tym, w tej Rosji. Nic się tutaj nie, nie zmieniło, chociaż mamy informację o, podpisa- o, o podpisaniu takiego listu intencyjnego odnośnie sprzedaży tych rosyjskich spółek. Taki list był już podpisany w październiku, teraz w lutym mamy znowu informację o tym, że, że ta cena jest ustalona w tym momencie na pięć milionów euro. O, spółka zależna A P S Energia Rus. No i pamiętajmy o tym, że to jest bardzo łatwo zerwać, to znaczy jeszcze tutaj nie mamy żadnej takiej podpisanej istotnej, istotnej umowy, więc zobaczymy, czy rzeczywiście do tego dojdzie, do sprzedaży stu procent udziału w tej spółce, zależnej spółce rosyjskiej. Tego nie wiemy w tym momencie. Nawet gdyby doszło do tego, tej sprzedaży, to pytanie, czy A P S Energia otrzyma wynagrodzenie, bo przypomnę, że to też nie jest takie oczywiste. Chociażby Asbis, mieliśmy niedawno case, w którym Asbis sprzedawał swoje aktywa rosyjskie, no i się okazało, że jednak tych pieniędzy prawdopodobnie Asbis nie otrzyma, właśnie wynikających ze sprzedaży swojej zależnej spółki rosyjskiej, ze względu na to, że Rosja stwierdziła, że ten biznes jest strategiczny ze względu na funkcjonowanie państwa. No i jeżeli Asbisowi tak powiedzieli, no to myślę, że A P S Energia, która uczestniczy w projektach atomowych w Rosji, myślę, że też jest na to mocno narażona, więc możliwe, że jak dojdzie do takiego przejęcia, no to mogłoby dojść też do tego, co w Asbisie, czyli ten podmiot, który przejmuje, nagle się okazuje, że, że państwo przejmuje od tego nowego podmiotu te aktywa i ten podmiot po prostu nie płaci spółce. Jest to, jest to myślę, że istotne zagrożenie, czyli nawet gdybyśmy mieli informację o tym, że sprzedajemy te spółki rosyjskie, czy jakąśkolwiek ze spółek rosyjskich, no to to nie oznacza od razu, że te pieniądze do nas popłyną. I to jest, myślę, że istotny problem, jeżeli chodzi właśnie o spółkę A P S Energia. No wciąż mówimy o tym, że oni w tej Rosji są. Tam była też taka mocniejsza nagonka na nich, chociażby Newsweek mówił o o tym, że A P S Energia dostała tarczę antykowi-, tarczę antykryzysową, miliony od państwa dla polskiej spółki inwestującej w Rosji. Tutaj ważna sprawa, spółka mówi, że żadnych nowych kontraktów w Rosji już nie będzie podpisywała, to znaczy nie szuka jakby rozszerzenia działalności w Rosji, no tylko dalej funkcjonuje, jeżeli chodzi o obecne już podpisane kontrakty. No i Newsweek właśnie odniósł się do tego, że mimo wojny w Ukrainie i unijnych sankcji, zapewnień rządu o wykluczaniu podmiotów działających w Rosji, Narodowe Centrum Badań i Rozwoju przyznało ogromne pieniądze spółce, która rozwijała swój rosyjski, rosyjski biznes. No i tutaj była taka nagonka, że, że A P S Energia też dostaje jakieś, jakieś pieniądze z dotacji, a tutaj jest w Rosji. No to też jest, myślę, że bardzo niekomfortowa sytuacja dla samej spółki. Zresztą odnośnie niektórych, niektórych, niektórych dotacji ostatnio, to mieliśmy aktualizację informacji dotyczącej subwencji finansowej w, spraw- w ramach programu Tarcza Finansowa P F R. W największym skrócie chodzi o to, że P F R określił, że emitent, czyli spółka A P S Energia wraz z Enap S A nie spełnił warunków regulaminowego do udziału w programie. Wartość środków o zwrot, których wnioskuje P F R bez wartości odsetek, jest równa łącznej kwocie, o której mowa w raporcie bieżącym ósmego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, znaczy ósmym raporcie dwudziestego pierwszego roku, to jest dwa i pół miliona złotych, czyli, czyli stwierdzono, że te pieniądze nie zostały dobrze spożytkowane i trzeba je oddać. Oczywiście spółka uznała wniosek o zwrot umorzonych kwot subwencji jako nieuzasadniony, podejmuje stosowne działania dla utrzymania dotychczasowych statusów rozliczenia umów subwencji. No więc czy oni będą musieli to oddawać, czy nie, tego jeszcze nie wiemy. Będzie pewnie, pewnie o to batalia, no ale te dwa i pół miliona można powiedzieć, że w pewnym sensie jest zagrożeniem, tak? Czyli tutaj mówimy o zagrożeniach wynikających z działalności dalej w Rosji, z tego, że mamy właśnie tę kwotę, która została teoretycznie umorzona, możliwe, że ona umorzona nie będzie, więc kilka tych istotnych kwestii negatywnych w A P S Energia, w A P S Energia jest. Też chciałem zwrócić uwagę na płynność na tej spółce, bo zauważmy, że no dzienne te obroty no to na zasadzie dwudziestu do trzydziestu tysięcy złotych bardzo często, e, więc, więc no jest to też, myślę, że problem dla ludzi, którzy chcą w, te, w ten podmiot inwestować. W każdym razie, jeżeli chodzi o ostatnie lata, też spółka nie zdała jakoś zarobić inwestorom, no bo zauważmy, że mniej więcej na tym samym poziomie, cały czas jesteśmy mniej więcej na tym samym poziomie. Od czasu do czasu tu była dywidenda, ale ta dywidenda też nie była jakaś bardzo wysoka. No i biorąc pod uwagę wyniki finansowe, ten ostatni rok też ze względu między innymi na różnice kursowe, pamiętajmy o tym, że no te spółki rosyjskie też jakby wpływają na te, na te kursy, kursy walut, jeżeli chodzi o rosyjskiego rubla, więc to też miało wpływ na te wyniki finansowe i ostatni rok nie był najbardziej udany, jeżeli chodzi o A P S Energia.
Ten pierwszy kwartał, zauważmy, dwudziestego czwartego roku strata netto na poziomie prawie siedmiu milionów, przychody plus dziesięć procent. No i tutaj spółka mówi o tym, że właśnie kończy dwudziesty trzeci rok już ze stratą, czyli ten dwudziesty trzeci rok już był, już był ciężki, stawiali właśnie na tę dywersyfikację. No i tutaj mówili o tym, że liczą na kolejne kwartały, na to, że będzie tutaj lepiej, ze względu na to, że no ta transformacja energetyczna postępuje. W Polsce chociażby mamy do czynienia z tym, że ma być K P O, więc, więc potencjalny rynek dla spółki A P S Energia będzie coraz większy. No ale ten dwudziesty trzeci rok jednak był słaby pod względem właśnie marżowości. Mówili, mówili o tym, że mierzyliśmy się z konsekwencjami toczącej się wojny, problemami z dostępnością komponentów, zmieniającymi się kosztami, kosztami produkcji i też spadek sprzedaży był związany z przesunięciem części przychodów na, na kolejne kwartały. To też może mówić nam o tym, że te następne kwartały nie będą aż tak, aż tak słabe. No i tutaj mówią, że celem na kolejne kwartały jest zwiększenie marż, optymalizacja, optymalizacja kosztów. No zobaczymy, jak to, jak to im wyjdzie w tych kolejnych kwartałach. Przypomnę, że to są informacje z dwu-, za rok dwudziesty trzeci. No a teraz mamy koniec pierwszego kwartału, to znaczy raport za, za pierwszy kwartał. No i widzimy, że te przychody lekko urosły rok do roku, no ale mamy, mamy do czynienia dalej ze stratą na działalności operacyjnej, czy też ze stratą netto i ta strata nawet się powiększyła, patrząc na to oczywiście, patrząc na to oczywiście rok do, rok do roku, więc no nie wygląda to jakoś, jakoś najlepiej. Zauważmy, że biorąc pod uwagę ten rachunek zysków i strat, koszty sprzedanych produktów cztery miliony więcej rok do roku, mniej więcej, tutaj cztery miliony więcej, więc tutaj mamy naprawdę bardzo, bardzo wysoki, wysoki wzrost. Oprócz tego też zauważmy, że jeżeli chodzi o spółkę, no to w tych innych kosztach jakichś takich dużych zmian, dużych zmian nie ma, no ale to wszystko spowodowało jednak to, że te wyniki finansowe po prostu są, są słabsze. Tutaj możemy powiedzieć, że A P S Energia uzyskała sprzedaż wyższą o ponad dwa miliony, głównie ze względu na spółki, spółki Enap i spółkę ukraińską w całym kwartale w porównaniu z przychodami za analogiczny okres ubiegłego roku. Wzrost przychodów ze sprzedaży w tych podmiotach, o których mówiliśmy, cztery przecinek trzy miliona złotych, więc tutaj no, te akurat spółki dosyć dobrze performowały do całych, do całych wyników, no ale mamy tę stratę prawie siedem milionów złotych.
No i istotny wpływ na wynik miały kierunki geograficzne sprzedaży, spadek udziałów przychodów z wysokomarżowego rynku rosyjskiego, dynamika zmian kosztów materiałów, wyższy udział produktów odznaczających się niższą marżą. Tak? Czyli mówimy o tym, że no ten rynek rosyjski jest wysokomarżowy, więc gdybyśmy mieli znowu wychodzić z tego rynku, no to znowu na tę marżę nie zadziałałoby to pozytywnie. Więc jakby to jest też kolejna kwestia taka do zastanowienia się, jeżeli chodzi właśnie o spółkę, o spółkę A P S Energia. Można powiedzieć, że nie jest w zbyt jakby dobrej sytuacji, no bo z jednej strony, jeżeli sprzeda tę spółkę, no to straci ten wysokomarżowy rynek, z drugiej strony, jeżeli nie sprzeda, no to to też rodzi pewne, pewne wątpliwości co do spółki. Patrząc na ich segmenty działalności, no to tutaj można powiedzieć, że w systemach zasilania, tym największym segmencie jest podobnie, jeżeli chodzi o przychody, ale ta rentowność bardzo mocno tutaj spadła. Usługi dla energetyki przemysłowej mniej więcej tak samo rok do, rok do roku, nawet te przychody troszeczkę się zwiększyły, rentowność też lekko spadła, ale ten ze względu na wyższe przychody ten zysk jest mniej więcej taki sam rok do, taki sam rok do, rok do roku. No i tutaj biorąc pod uwagę tę sprzedaż, zauważmy, Polska to jest istotna sprzedaż, siedem milionów, ale Europa poza Unią Europejską trzy przecinek sześć miliona, Europa, Unia Europejska siedem osiem miliona i łączne kraje prawie piętnaście milionów, gdzie wcześniej to było osiem, czyli oznacza, że ta dywersyfikacja geograficzna postępuje. Jak mówiliśmy właśnie Uzbekistan, mówiliśmy Tajwan, tak, czyli tutaj już no to nie jest spółka głównie europejska, tak, czyli tylko taka, która dosyć dużo tej sprzedaży ma poza, poza Europą i to się prawdopodobnie będzie dalej zwiększać ta, te kraje poza Unią Europejską, czy kraje ogólnie poza, poza Europą, więc tego się możemy tutaj mniej więcej, mniej więcej spodziewać. Biorąc pod uwagę jeszcze spółkę, jakieś takie czynniki, które mogą mieć wpływ na, na kolejne wyniki finansowe, osłabienie się, duże wahania rubla w kontekście makro, ryzyk ekonomicznych, no i to właśnie może też wpływać na, na marżowość spółki, to osłabienie się rubla, więc no znowu tak wracamy do tego, że to pozostanie w Rosji no nie jest dla spółki, dla spółki korzystne i pogarszająca się koniunktura ograniczenia dostępu na rynku rosyjskim pomimo wzrostu cen surowców, więc no, są pewne problemy, jeżeli chodzi właśnie o A P S Energia. Też ostatnio mieliśmy informację o niedotrzymanie wskaźników wymaganych w umowie leasingu zwrotnego nieruchomości w Stanisławowie, Sta-, Stanisławowie pierwszym i w związku z tym, w związku z umową emitent może być zobowiązany do naprawienia w przypadku naruszenia poprzez deponowanie na rachunku finansującego kaucji zabezpieczającej sześć przecinek dwa miliona, miliona złotych. Emitent podejmie działania mające na celu Nieskorzystanie przez finansującego z prawa do wystawienia wezwania i czasowe zawieszenie poziomu wymaganych wskaźników. No więc tutaj mamy jakby kolejne problemy. Widzimy, że dosyć dużo problemów, jeżeli chodzi o A P S Energia. Z drugiej strony oczywiście mamy ten rozwój sektorowy, znaczy bardziej rozwój geograficzny, tak, poza kraje Europy, na kraje właśnie między innymi tutaj azjatyckie, więc to wygląda fajnie. No z drugiej strony właśnie spółka wciąż ma dużą niepewność, jeżeli chodzi o ten biznes rosyjski, czy, te, czy tutaj rzeczywiście sprzedamy ten biznes, jeżeli tak, to jak to wpłynie na marżowość, więc tutaj myślę, że bardzo dużo znaków zapytania, jeżeli chodzi o A P S, o spółkę A P S Energia. A drugą spółką, która była też w komentarzach, jest spółka A C Autogaz. No i Autogaz to jest oczywiście spółka, która w dużej mierze przychody ma z instalowania, znaczy z instalacji L P G, ale też nie tylko, to są chociażby haki holownicze, chociaż no, te instalacje L P G są zdecydowanie najważniejsze, jeżeli chodzi tutaj o, o przychody spółki A C Auto, Autogaz. No i to jest, zauważmy, spółka, która tak od dwudziestu do trzydziestu złotych mniej więcej chodzi, więc widzimy, że jesteśmy w tym momencie w okolicach tych trzydziestu, trzydziestu złotych. Ostatnie wyniki finansowe. Zauważmy, że na poziomie okolic trzydziestu milionów złotych. Tutaj nie widać jakiegoś takiego znaczącego wzrostu, jakiegoś takiego tendencji mm, wzrostowej odnośnie, odnośnie tych wyników zysku. Jeżeli chodzi o przychody, tu już jest troszeczkę, troszeczkę lepiej, chociaż też nie można powiedzieć, że to jest jakaś taka bardzo istotna tendencja wzrostowa. W każdym razie, jeżeli chodzi o spółkę, spółka jest spółką dywidendową i o teraz trzy złote dywidendy na akcję. Zauważmy, że ostatnio dywidendy nie była, wcześniej za każdym razem ta dywidenda, ta dywidenda była, ale oni też powiedzieli, że w zakończonym roku przeprowadziliśmy skup akcji własnych czterdzieści złotych za jedną akcję, przeznaczając na to trzydzieści pięć milionów, trzydzieści pięć milionów złotych. I, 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 i tu mówimy o tym, że akcje spółki będą skupowane w celu ich umorzenia związanego z tym obniżenia kapitału zakładowego. No oczywiście ze względu na wysoką cenę tam była bardzo duża redukcja. Średnia stopa redukcji dziewięćdziesiąt przecinek cztery procent. Złożono oferty na ponad dziewięć milionów, dziewięć milionów akcji, gdzie spółka chciała nabyć niecałe dziewięćset tysięcy akcji. Oczywiście nabyła tyle, ile chciała. Tyle, ile chciała, no reszta została oczywiście, oczywiście tutaj zredukowana. No i biorąc pod uwagę jakby samą spółkę, no to już trzysta milionów kapitalizacji, więc to już nie jest aż tak mało jak w A P S Energy, w A P S Energii. Biorąc pod uwagę spółkę, no ona jakby żyje z tego, że gaz jest tańszy, tak? I zresztą możemy no to widzieć, kiedy podjeżdżamy na jakąkolwiek stację, na pylonach widzimy, że ten cena L P G trzy złote okolice, gdzie dziewięćdziesiąt pięć sześć pięćdziesiąt w tym momencie, no dziewięćdziesiąt osiem tutaj około siódemki, więc widzimy, że rzeczywiście jest bardzo duża, bardzo duża różnica. Oczywiście, no to też trzeba serwisować, tak? Gaz, gaz powinien być wbity w dowód, chociaż <laughs> wiemy o tym, że nie zawsze tak, tak jest, no ale oczywiście, oczywiście tak biorąc pod uwagę rynek dla spółki A C Autogaz. No jest on dosyć duży. Też pamiętajmy o tym, że większość sprzedaży to nie jest Polska. W każdym razie jest tutaj pewien problem, to znaczy występu-, już niedługo wystąpi pewien istotny moim zdaniem problem. No dla rynku polskiego bardzo duży, duży, duży jest to problem, dla rynków innych mniejszy, ale też, ale myślę, że też, też istotny, no bo ta średnia cena gazu L P G, nawet jeżeli mówimy o wysokich jakichś, tak, to to jest dwa osiemdziesiąt osiem versus powiedzmy dwa sześćdziesiąt, tak, więc, więc tutaj tak się waha ta, ta cena. No ale ym, będziemy mieli embargo na rosyjskie L P G. Ono teoretycznie już weszło, tak, ale, ale jakby y, jest, jest zamrożone i od grudnia dwudziestego czwartego roku będzie embargo na import L P G z Rosji. Teraz mamy ten roczny okres przejściowy. No i to jest, myślę, że bardzo istotny problem. Do końca października dwudziestego trzeciego roku import L P G z Rosji to było około czterdzieści osiem procent całego wolumenu sprowadzanego do Polski, czyli prawie, pięćdziesiąt, prawie połowa całego importu to był import gazu rosyjskiego. Wcześniej tutaj mówimy o tym, że sankcje obejmą, znaczy sankcje obejmą dziewięćdziesiąt procent sprowadzanego do kraju gazu z Rosji. To oznacza, że w dwudziestym piątym trzeba będzie znaleźć zastępstwo dla około miliona ton gazu płynnego. No i to jest bardzo istotny, istotny problem. Polskie porty nie są w stanie przyjąć więcej L P G niż obecnie, bo przepustowość wynosi do miliona ton rocznie. Zapotrzebowanie to jest około dwa przecinek jeden miliona, miliona ton. No i tutaj może być pewien, pewien problem, to znaczy jeżeli mówimy o tym, że duży kierunek, bardzo duży kierunek importu tego gazu zostanie zablokowany, no to myślę, że oczywistym jest to, że cena tego surowca podskoczy. I teraz pytanie, jak mocno przygotujemy się na tę, na tę sytuację. No oczywiście, oczywiście patrzymy na to, co, co zrobi Orlen, patrzymy też na to, co zrobi Unimot. Unimot próbuje tutaj działać na, na tym rynku. Ostatnia informacja, oj, ostatnia informacja, że wynajęła terminal L P G w, w Niemczech, właśnie ze względu na te sankcje rosyjskie od grudnia dwudziestego czwartego roku. I tutaj mówią właśnie o tym, że chcą zabezpieczyć jakąkolwiek, jakkolwiek zabezpieczyć tę, ten gaz L P G. Przewiduje umowa zawarta między właśnie Unimotem a tą niemiecką spółką, przewiduje możliwość rozładunki magazynowania gazu L P G o wolumenie około osiem tysięcy ton. Więc to nie jest jakoś tak strasznie, strasznie dużo, patrząc na to, jakie jest zapotrzebowanie, no ale właśnie na to musimy zwracać uwagę, że to zapotrzebowanie jest naprawdę bardzo duże. Więc ja tutaj ostrożnie bym podchodził do tej opłacalności L P G, instalacji L P G w kolejnym roku. To znaczy po prostu, no jeżeli okaże się, że te ceny na pylonach bardzo mocno rosną w gazie, a w innych paliwach nie, no to wiele osób będzie się zastanawiało, czy rzeczywiście będzie, czy, czy, czy rzeczywiście zmieniać, znaczy instalować tę, montować tę instalację L P G w swoim samochodzie i to może bezpośrednio uderzyć mocno w biznes A C Autogaz, więc ja tutaj uważam, że ten dwudziesty piąty rok dla spółki będzie ciężki, właśnie ze względu na to, że te wolumeny mogą się jednak zmniejszyć ze względu na te wysokie ceny gazu, więc ja tutaj bardzo ostrożnie podchodziłbym do spółki A C Autogaz na ten rok dwudziesty piąty, właśnie wynikającego ze względu na te, na te ceny, ceny gazu. No a patrząc na same wyniki finansowe za ten pierwszy kwartał dwudziestego czwartego roku, przychody mniej więcej takie same rok do roku. Tutaj warto, warto zauważyć, że te przychody praktycznie się, praktycznie się nie, nie zmieniły. Biorąc pod uwagę jakieś inne, inne kwestie, to mamy zysk brutto ze sprzedaży dwadzieścia milionów wobec osiemnaście koma sześć i patrząc na ten wynik finansowy, przychody finansowe prawie sześćset tysięcy w porównaniu do stu sześćdziesięciu tysięcy, a w kosztach finansowych jest czterysta pięćdziesiąt versus osiemset, czyli około te osiemset tysięcy jakby mają dodatkowo ze względu między innymi na, na różnice kursowe, to też podpompowało troszeczkę ten wynik. No i tutaj mówimy o tym, że ten zysk netto dziewięć przecinek dwa miliona wobec siedem przecinek sześć. Z tego te osiemset tysięcy to powiedziałbym właśnie ten, głównie ten wynik finansowy, tak? Nie tylko, ale, ale w dużej, w dużej mierze. Biorąc pod uwagę samą, samą, samą spółkę, no to mówią o tym, że cały czas ta cena L P G wobec, wobec innych paliw jest korzystna dla nich, więc to jest oczywiście informacja, informacja na, na plus. Jeżeli chodzi o samą spółkę, to, to tutaj duża zmienność występuje ze względu na, na, na wojnę, na to trzeba cały czas patrzeć. Oprócz tego, że mamy tutaj do czynienia z gazem, to są też chociażby haki holownicze i eksport zestawów do haków holowniczych sprzedanych na kraje zachodniej Europy poprzez niemieckiego partnera po spadku w trudnym dla gospodarki niemieckim na początku dwudziestego trzeciego, pomimo umocnienia złotego wobec euro, zanotowało wzrost o półtora miliona złotych, czyli siedemnaście i pół procent, więc to jest fajny wzrost. Oczywiście, jak mówię, to jest mniejsza część, dużo mniejsza część, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o wyniki finansowe. No też mówimy właśnie o tym, że to umocnienie P L N-a wobec euro i, i dolara nie do końca musi być dla spółki korzystne, no bo tutaj zauważmy, że w wynikach finansowych Polska to jest dwadzieścia jeden i pół miliona, a eksport to jest ponad czterdzieści pięć milionów, siedemdziesiąt prawie procent to jest jednak, jednak eksport. No tutaj w pewnym sensie oni się zabezpieczają, bo zauważmy, że przychody walutowe najważniejsze są w euro i tak samo struktura zakupów jest najważniejsza w euro, więc można powiedzieć, że to jest taki trochę naturalny hedging, no ale z drugiej strony P L N trzydzieści procent przychodów, czterdzieści procent kosztów, więc tutaj też na to warto zwrócić uwagę, a dolar nie jest taki bardzo istotny w samych, w samych kosztach. No te, te Te kursy walut będą istotne dla spółki A C Autogaz. No i biorąc pod uwagę asortyment, no to te systemu, systemy samochodowych instalacji gazowych zdecydowanie najbardziej istotne, ale piętnaście procent to są też te haki holownicze, gdzie wcześniej to było trzynaście procent. No, ten, ta poprawa tych wyników w tym roku, jeżeli chodzi o haki holownicze, spowodowała, że to jest większa część, że to jest większa część w, w przychodach. No i tutaj spółka też, patrząc na jakieś czynniki, które będą miały wpływ na najbliższe, najbliższy czas, to to jest oczywiście, oczywiście ro-, wojna, ale też wiele krajów wprowadziło liczne sankcje przeciwko Rosji w celu wywarcia presji ekonomicznej, w tym nowy unijny pakiet sankcji w zakresie importu L P G z Rosji, który realnie wejdzie w życie pod koniec grudnia dwudziestego czwartego, spowoduje konieczność zakupu tego paliwa z droższych źródeł. Oni sami mówią, że no rzeczywiście będzie, będzie drożej, więc ta opłacalność znowu lekko jednak, lekko jednak spadnie. No i to jest, myślę, że taki dosyć istotny problem, jeżeli chodzi o spółkę A C Autogaz, więc ja bym tutaj tego się troszeczkę obawiał, biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę najbliższy czas. Oczywiście dywidendowo prawdopodobnie tutaj dalej będziemy się rozwijać, znaczy dalej ta dywidenda tutaj będzie. Nie widzę powodów, dla których tej dywidendy miałoby nie być. Zarabiają rocznie mniej więcej trzydzieści milionów, zauważmy, około tych dwudziestu milionów wypłacali na dywidendę. Myślę, że dalej będzie to te okolice dwudziestu, dwudziestu milionów. Myślę, że jest to całkiem, całkiem realne, no ale zobaczymy, jak mocno ceny gazu podskoczą w momencie tych sankcji, tak? No bo oczywiście będzie mniej tego surowca, więc będzie wyższa cena. Też pytanie, czy dostawcy tego nie wykorzystają, nie będą sobie nabijali dużo wyższych marż, przez to ta cena urośnie bardzo mocno. Tego można się, można się tutaj obawiać. No i tego myślę, że też może się obawiać A C Autogaz, więc ta przyszłość, no moim zdaniem stoi pod takim znakiem zapytania właśnie tego, e, tych sankcji na Rosję. I to wszystko na dzisiaj. Dzięki bardzo, standardowo życzę samych zysków. Cześć. Trzymaj się.